Flag, to jest sweter?
E, ściągaj już.
Nie.
Ściągniemy i ci pokażemy.
Jak wleziesz po nią tam na ten maszt?
E, ja nie będę włazić.
No wlez, Krzysiek.
Ja, ja nie będę włazić. I nie będziesz po mnie jechać na radę.
A jak ja po ciebie jadę?
No.
Jak ja po tobie jadę?
Już, ściągaj.
Ty chyba niepoważny, ja pięćdziesiąt złotych dam za nią.
Krzysiek w prezencie na imieniny.
Jak mi dasz pięćdziesiąt złotych?
Krzysiek w prezencie na imieniny chce dostać flagę.
Nie, bo tu musi na maszcie być.
<laughs> Ale po co ci, Krzychu, flagę z napisem Uniwerstal? Bez sensu. Zobacz, że to nie twój sweter. O! Krzysiek ściąga flagę Uniwerstalu. Jak zapowiedział, tak zrobił. <laughs> Flaga opuszczona do połowy masztu.
A się zmęczysz, Krzysiek się zmęczysz, zakwasy będziesz miał.
<laughs>
Człowieku, jak ja w wojsku byłem i zakładałem i, i
No.
Meksykano też był w wojsku.
on tak był jak ja ksiądz.
Oni razem byli w wojsku.
Wiesz?
A, tak?
Razem byli w wojsku, tak, Krzysiek? Opowiadałeś, że z Meksykanem razem w wojsku byłeś. Yy, tylko że on był w transportówce, a Major był w saperach. W Orzyszu byli.
Krzysiek, bo porwiesz mi.
No i dobrze.
Kurwa, Krzysiek, bo zaraz będziesz...
Nie, no co ty. Ale, ale Krzysiek, zobacz, to naprawdę, to nie twój sweter jest, to flaga Uniwerstal pisze.
Bo zaraz będziesz...
Toż to nie ma nic wspólnego z tobą. O zobacz, no. No patrz.
Kolor.
Patrz, jaki kolor.
A co kolor
A ty nigdy takiego
Kolor.
zastrzeżony jest?
swetra nie miałeś, zobacz.
Jak to jest flaga...
Miałem sweter.
Patrz, Uniwerstal pisze.
Jak to jest flaga Formuły jeden, nie kolor.
Nie, nie.
To kwadraciki to są ten, że się startuje na ten przecież.
To jest mój sweter.
No gdzie, Krzysiek?
Gdzie jest twój sweter, bo rękawów nie ma, Krzysiek.
To z takich materiałów...
Bo na swetrze nie napiszesz.
Z takich materiałów swetrów się nie szyje.
Bo tam wełna, a, a tu jest materiał.
No co ty?
No to jest, to jest ten, satyna, Krzysiek.
No. No.
To jest satyna.
Toż to jakaś plandeka jest w ogóle, kurczę.
O, a ten na gaz.
Na gaz?
Mm, nie.
Nie, chyba.
To jest ucho od holowania.
A masz. Nie. Tak ma.
No tak, ma, tu jest ucho do holowania.
Nie.
Nie?
Nie.
A co tu jest?
Na gaz.
To masz tankuj gaz.
Nie.
No i masz. I masz.
Nie.
No tak.
No. Na gaz.
No gdzie?
Na gaz.
Tu się wkręca ucho, dobrze
Tu się ucho
Nie.
mówi.
wkręca.
Taki jest, y, taka śruba z takim czymś.
A kurde, już dawno mi się wyłączyło.
Wiesz? Tak, Krzysiek. No nie na gaz, nie.
Nie, na gaz.
A jak to diesel może w ogóle?
Tak, bo to diesel jeden osiem. <laughs>
Yy, Radek, a się otwiera bagażnik w tej Omedze? Klucze trzeba mieć pewnie, czy co tam?
Pewnie się otwiera jakoś tam.
To chodź jeszcze zobaczysz może bagażnik jaki jest.
Ale Krzysiek Omegi nie
Chodź, Krzychu.
Ale co?
kupuj, bo to jest
Chodź, bagażnik chciałeś zobaczyć w tej, w Omedze.
w słabym silniku jest.
W tym?
No.
A.
Czy nie, to...
Ja nie wiem, gdzieś w środku? Tam nie ma nic właśnie.
Krzysiek, a ty nie wiesz? Ja to nie wiem, ty Krzysiu, ty może lepiej się znasz, co?
No, gdzie tu bagażnik? Jakaś dźwignia czy co? To światła.
Ja nie wiem. Nie widziałem nawet.
Auto duże, prezydenckie, ale...
Prezydenckie, tak.
Mhm. W schowku to nie, raczej Krzysiek. Mm. I schowek się nie otwiera. O. Ale tak to jak mebel, kurna. Drewniane wstawki. Ekskluzyw.
<laughs> Mebelki jak w zimnym pokoju. <laughs>
<laughs> No, politurka tak, tutaj.
Pa, już zapałki zapieprzył, dziesięć groszy. Krzysiu, a skąd masz te zapałki? A sam jeszcze... A nie, to telefon ma.
Ale to za wiedzą właściciela.
To wiedzą właściciela.
<laughs> Na widoku.
To Krzysiek, ja nie widziałem, jak ty ten papier wynosisz, naprawdę. Jakby co.
No, a trzeba, trzeba Krzyśka mieć na oku, uważać.
No nie wiem, jak, jak bagażnik się otwiera.
No. My też nie wiemy. My też nie wiemy.
Weź zobacz.
Po co ci bagażnik otwiera? Ja nie wiem, tej. Nie wiem.
Wiesz, pewnie ktoś przyprowadził do Radka samochód i trupa trzyma w bagażniku i dlatego zamknięty.
<laughs> A widziałeś tego, tego gościa z trumną, co jeździł?
<laughs> Widziałem w Białymstoku taki był poszkodowany przez sądy, no.
No. No u nas był, no.
U was był też? O kurczę, film trzeba było z nim nakręcić.
No, no, no. No jest, no.
Macie? To obejrzę. Ciekawe rzeczy macie w takim razie. A to jak on to zabłądził, ty?
A pod Biedronką go spotkałem, wiesz?
Zajechał tak sobie? A, rozumiem.
Jechałem z Olsztyna i patrzę i jedzie taki gość, nie?
No.
Właśnie.
Tak, ja widziałem, widziałem, no.
I patrzę, kurde, ten sam pod
No chodź.
No idziemy.
Biedronką.
Chodź.
To co, Krzychu? Na dzisiaj to chyba...
Krzysiek, na świnkę zajeżdżasz? Byś mi przywiózł jednego kotleta ze świnki.
Tak.
Za ten papier chociaż.
Ze świnki. No, poprosi. Może dostanie. No fajny, fajny samochód. Ludzie w ogóle gdzieś puszczałem film z tym autem, wiesz, się pytali, jaka cena, nie?
Z czym?
Z tym.
Gdzie? Tak?
No, w internecie. Ja mówię wszystko po dwa trzy tysiące mniej więcej.
No.
Jest strona na O L X-ie, można sprawdzać oferty.
No. A nie tak jak Krzysiek tam za dziesięć chciał kupować.
No nie, nie, to, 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 to go zaskoczył z tą ceną człowiek. No, to jak Czarna limuzyna jak u Truskolaskiego.
Ty, ale do, dobre marże tam ma, jak dwanaście było, Krzysiek powiedział dziesięć i on się zgodził jeszcze, ty to.
To on spokojnie mówi, że po dwa tysiące to oni na aucie, oni zarabiają po dwa tysiące, a u was za dwa tysiące to samochód kupić można, nie?
No. No. Krzysiek, kamizelkę byś nową sobie kupił, bo się pasy odkleiły już.
Pasy się odkleiły, ale czekaj, ona gdzieś spruta też z góry była. Jeszcze koszulkę Krzysiowi się przyda.
<laughs>
<laughs> Idziemy, idziemy, no.
Chodź.
Krzysiek, a nie chcesz opon starych takich za darmo może?
Co?
Nie chcesz starych opon za darmo?
Ale co?
Opon?
No opon samochodowych za darmo.
Ale co?
No czy chcesz?
Opon?
Ale kto no?
No, no czy ty chcesz za darmo?
Czy ty chcesz? No.
Ode mnie, no.
Tak?
No.
A po co w sumie mu?
Ja wiem, nie wiem po co.
Ty, może usiąść czy coś na
A,
Huśtawkę zrobi.
stoliki porobić, no?
a opiszesz na mnie?
Co?
Opiszesz samochód?
Co pisze?
O.
No mój samochód.
Nie, mówi, że opony, opony stare.
Opony czy nie chcesz?
Nie chcę.
A, nie chcę. No.
Nie chcę.
Czy pisze samochód? Ale Krzysiek, co ty taki spokojny dzisiaj?
Krzysiek dopiął swego. Z imprezą postawił na swoim, wiesz.
Major tam zły siedzi.
Wiksa, a Major się powkurza, powkurza i wróci.
Bo on tam, on był tam już na ten umówiony.
On już był na imprezie, on już masował w myślach studentki, a tu się okaże, że musi wrócić do domu.
<laughs> No. Krzysiek, już on tam był głową nie w chmurach, ale w reklamówce.
O ten to ja bym wziął.
No.
Tylko Rafał,
Tak.
dziesięć przejechał.
Oj, to Krzysiek w samochodzie za tysiąc pięćset złotych.
Ty, Krzysiek, jak kupisz, Krzysiek, jak kupisz, to ja zamówię takie napisy Biuro Interwencji Obywatelskiej.
A już było.
No.
To już na tym.
A, a, no i tam stoi, no. A, ke, a kiedy dokumenty przynie...
A chcesz, a chcesz zobaczyć swój samochód, Krzysiek?
O, chodź, dawaj, zobacz.
Co?
Chcesz zobaczyć swój samochód?
Nie, nie chcę.
No chodź, zobaczysz, Krzysiek.
Nie chcesz. Nie, to jak nie chcę, to wiesz. No,
Bo, on, bo mu flashbacki będzie miał z wypadku.
no złe wspomnienia.
Jak Ukrainiec z Donbasu. <laughs>
Bagażnik dobry, straszny.
No, parę tam chlebek się i parę mleczek zmieści.
Jak ja to u, u nas, jak się przychodzi, to się bagażniki na pojemność segregatorów mierzy.
O,
Aha, no to kilka się zmieści.
zapasówki nie ma.
Nie ma, ale to znaleźliby. To chłopaki wulkanizację też tu prowadzą, wiesz, także.
No pa, Krzysiek, ty talon dostaniesz na usługi wulkanizacyjne.
No.
A ty miałeś dla Rafała opon.
A co?
Napompować koło.
No to zaraz będziemy pompować, no.
No to zaraz będziemy pompować, no. No, no, to idziemy, no.
No chodź.
Krzysiek, kiedy papiery z Passata znajdziesz?
Dziś będę szukać jutro.
Krzysiek szuka cały czas. Jak tylko ma chwilę czasu, to szuka.
Będę szukać jutro.
Chodź.
No, wsiadaj.